Co się działo dzisiaj, to wiecie co? To po prostu, no jest beka. No ale po prostu to, co jest w opisie, tak się stało. I szczerze mówiąc, <clears throat> ta sytuacja dla mnie jest śmieszna, <clears throat> bo wiecie, po prostu chciał ode mnie 2 złote, co nie? Miał złotówkę, mówi, no wiecie, na co było mu potrzebne? Ja mówię, no nie mam. On mówi, daj, wiem, że masz, no nie? No i zaczął tam coś tam gadać, rękoma wymachiwać. No i wiecie, no po prostu musiałem się bronić. Ale przestał po, nie wiem, po kilku sekundach, bo go, wiecie, odepchnąłem. Myślę, że po prostu, wiecie, pomyślał, ej, nie mam szans, co nie? No i sobie poszedł dalej. Szczerze powiem, że dzisiaj jest chłodno. Ja lecę sobie <clears throat> po moje ulubione, wiecie co? No i potem już też na autobus, ale dzisiaj też właśnie chcę zacząć streamka. Nie wiem, czy mi się uda stream zrobić z donatami. Wracając do tej sytuacji, zaczął mnie, wiecie, obrażać, zaczął w ogóle totalnie też do innych coś mówić, że życie niesprawiedliwe. Oczywiście też po prostu chodził trochę na lewo, prawo, więc myślę, że po prostu, no, jak to się mówi, suszyło go, co nie? No, można powiedzieć, że go suszyło, chciał, ale po prostu ode mnie nie dostał, co nie? No tak szczerze mówiąc, no to na początku myślałem, że jest silniejszy, bo jak mnie złapał, no to troszkę tam miał siły. Myślałem, że to już po prostu będzie tak, że jakoś będę musiał mu dać albo coś, a wyszło tak, że tutaj to ja zwycięsko wyszedłem z tego wszystkiego. Więc muszę wam powiedzieć, że <clears throat> no, w życiu bezdomnych bywają takie sytuacje, bywa ciężko, ale również może również być niebezpiecznie, ale nie trzeba się poddawać, nie trzeba sobie, wiecie, dawać się. O, nie trzeba dawać się, tylko po prostu trzeba mieć twardą rękę, twardą D i po prostu wiadomo, wszystko zwyciężać, lecieć do przodu. A wiecie, że ja to jestem silną osobą. Wiecie o tym, że Że ja to tam nawet w ciężkich sytuacjach nie mówię, że nie dam rady, czy no nie mówię takich rzeczy, że o, dobra, jednak po prostu sobie odpuszczę. No nie, sorry, ale to nie ja byłbym wtedy. No i dobra, no i ogólnie to po prostu planuję dzisiaj wieczorek filmowy, mam popcorn. Dobra, trochę sobie zjadłem, ale cicho. <laughs> Będzie P, wiecie, o co chodzi. No i spoko, no nie? Mam też powerbanka naładowanego, może nie na 100% totalnie, ale jest. No i teraz piszcie w komentarzach, czy będę dawał sobie dalej radę, tak? W życiu na bezdomności, czy po prostu będzie coraz ciężej, albo po prostu powiem koniec i będę szukał po prostu jakiejś pomocy od kogoś, <clears throat> żeby wyjść z tej ulicy, żeby wyjść z takiego życia, które po prostu się totalnie nie opłaca. Wiadomo, i no i żeby żyć, wiecie, normalnie. Piszcie w komentarzach, łapki w górę, subskrybujcie kanał. O, ja jako fighter, pa! Fame MMA. Kończę ten materiał. Pozdrawiam.